Trenerze, słońce świeci nad Tychami, bo w ostatnich tygodniach prognozowaliśmy, że ten front transferowy przyniesie nam gorące i ciekawe newsy. Tak się właśnie wydarzyło, ale zanim o tym, co tu i teraz, to jak trener spędził wakacje i jak odnajduje się tego pierwszego dnia po powrocie z urlopu.
Dobrze, dobrze odnajduję się, bo sporo energii złapałem razem z rodziną. Mieliśmy wspólny tygodniowy wypad, więc było to nam mocno potrzebne. Wiemy, jak wymagający był poprzedni sezon, jak wiele się wydarzyło. To odczuli moi najbliżsi i chciałem im to jak najlepiej wynagrodzić tym wspólnym czasem i naładować właśnie baterię na kolejne wyzwania, wymagania, które ja sobie sam sobie stawiam wysokie i przerzucam to na następnych. No pierwszy tydzień urlopu to cały czas w klubie, praca nad tym razem z zarządem i z trenerami, żeby po prostu wystartować z jak najbliższą grupą ludzi, która ma nas reprezentować w tym sezonie. No i myślę, że wiele udało się już zbudować. Oczywiście te działania dalej trwają.
Wczoraj pierwsze spotkanie ze sztabem, ale znając Was, to zapewne najbliższe dni, tygodnie, ale być może miesiące macie już dokładnie zaplanowane. Jak w praktyce te pierwsze dni w klubie trenera wyglądają?
Tak, no tej pracy zaczęło się sporo wtedy, kiedy decydowaliśmy się na transfery, bo to było sporo analizy i rozmów z tymi piłkarzami od strony każdej, żeby wszystko się zgadzało na tu i teraz i to poświęcało sporo czasu, ale to jest normalne. No i oczywiście planowanie, planowanie okresu przygotowawczego pod kątem bodźców, przygotowania motorycznego pod względem stopniowania objętości, intensywności, budowania tego sparingami, no i oczywiście budowanie bodźcami taktycznymi, które no, trzeba wplatać w niektórych rejonach na boisku, pozycjach od nowa, więc tego czasu i zarządzania nim no, nie jest za dużo, ale posklejamy to tak, żeby przez te pięć tygodni, które dla mnie są optymalne, na pewno myśląc o przygotowaniu fizycznym, drużyna była znowu intensywna, znowu cechowała się wysokim pressingiem.
Czy telefon w trakcie samych wakacji był tak gorący jak temperatura dziś w Tychach? Był taki dzień, kiedy trener tych telefonów nie musiał odbierać? Bo kiedy rozmawialiśmy z zawodnikami, oni często podkreślali, że rozmawiali z trenerem, trener ich przekonywał, tak więc domyślam się, że codziennie chyba na telefonie trener musiał być.
No tak, ale wszędzie był balans, też bardzo dobrą pracę wykonali przecież ludzie, którzy dopinali te transfery, myślę tutaj o Maxie, o Piotrku. Byliśmy cały czas w kontakcie i daliśmy sobie czas na bardzo intensywną pracę i miałem ten tydzień wypoczynku, ale oczywiście też na wakacjach telefonu nie wyłączyłem i gdzieś tam pod takim tak zwanym prądem cały czas, czas byłem, bo, bo myślę, że, że to jest normalne, że tak to działa i jeżeli chce się mieć wszystko profesjonalnie poukładane, to, to tak należy działać.
Czy na ten moment udało się zakontraktować tych zawodników, których chcieliście?
Myślę, że w większości tak. No nie udało się przede wszystkim przedłużyć umów z tymi piłkarzami, których chcieliśmy, żeby zostali. Mamy tutaj na myśli chociażby Erthalera czy Dijakowicza, ale trzeba uszanować to, że, że, no, że jest inna ścieżka na tu i teraz dla nich. Mm, ale mieliśmy ten plan B i, i to, co chcieliśmy do pierwszego treningu w tym okresie przygotowawczym, zbudowaliśmy. Generalnie chcemy do zgrupowania w Gniewinie mieć bardzo dużą część już tej drużyny tam właśnie mieć i z nimi pracować pod, pod ligę. No ale wiemy, że to okienko trwa trochę i na pewno te dwie pierwsze gry kontrolne, myślę tu o Arce i Lechii Gdańsk, dadzą nam też jeszcze drogowskaz, bo jeżeli będzie trzeba wzmacniać dalej drużynę, no to na pewno to zrobimy.
To na jakim etapie teraz jesteśmy z transferami? Możemy spodziewać się kolejnych ruchów w kolejnym tygodniu?
Tak, uważam, że tak. Oczywiście tutaj chcę być ostrożny w jakichkolwiek deklaracjach, ale wierzę w to, że jeden piłkarz na pewno do nas dołączy. Wierzę w to, że będzie dwóch do wyjazdu na zgrupowanie i, i jeżeli tak się wydarzy, no to, to możemy być zadowoleni.
Trenerze, porozmawiajmy teraz o konkretach, bo my pytaliśmy o to zawodników, na jakich pozycjach się czują najlepiej i na to wskazywali, ale wiadomo, że to trener podejmuje decyzję, w jakich sektorach boiska się pojawią, zaczynając od bramkarza, to tutaj wiemy, gdzie bramkarz będzie grał, natomiast pytanie, jak będzie grał wysoko, czy Leon Omar Weksel to jest kopia Marcela Łubika, bo z tego, co nam mówił, to też lubi grać nogami, lubi tą piłkę rozegrać.
Tak, no nie da się skopiować Marcela, zresztą nikogo nie da się skopiować, ale chcemy trzymać się tej koncepcji, więc potrzebny jest podobny profil do, do, do Marcela i Leon to spełnia. Na pewno jego atutem jest gra nogami. Myślę, że jest bardzo dobry też oczywiście w bramce, na linii, bardzo szybki, więc tutaj na tu i teraz znowu sporo się zgadza. No ale wiadomo, że będzie debiutował na poziomie pierwszej ligi, więc, więc sam jestem ciekaw, jak to szybko się zazębi, myśląc o tym, w jaki sposób my graliśmy w tamtym sezonie.
Niko Adamczyk może być przed nim, nie tylko ze względu na komunikację.
Tak, na pewno to środkowy obrońca i Niko będzie dobrze czuł się w rywalizacji w trójce, bo tak będziemy grali. I e, jest to prawy nożny piłkarz, ale dobrze czuje się bliżej też lewej strony, więc te dwie pozycje dla niego szykujemy.
Kamil Głogowski grał na szóstce, grał na prawej obronie, ale tak jak mówił, najlepiej czuje się na stoperze. Podkreśla, że jest ofensywnie usposobionym obrońcą. Tutaj trener to potwierdza.
Tak, i na pewno takie inklinacje, które potrzebuje nasza drużyna, żeby znowu trzymać się naszego myślenia o piłce, czyli chcemy też środkowych obrońców, a szczególnie skrajnych, bardzo wysoko w ataku. Trzeba mieć do tego predyspozycje motoryczne i Kamil to wszystko ma. No, Na pewno czuje się bardzo dobrze w ataku, dlatego na tej szóstce, jeżeli będzie potrzeba też, z niego będziemy korzystać.
Często uniwersalność zawodnikom nie służy. Kasjan Lipkowski wspominał o tym, że w Arce, kiedy był młodzieżowcem, grał, później zmieniło się ustawienie, e, więcej czasu spędzał na ławce. Bardzo uniwersalny zawodnik, grał na stoperze, grał też jako lewy napastnik. Jaka rola dla niego tutaj w zespole?
No, nie chcemy Kasjana na pewno rzucać tak na pozycjach. Mamy określoną mapę pozycji generalnie dla naszej drużyny. Chcemy też takiej drużyny i piłkarzy w niej, gdzie czują się nieźle na co najmniej dwóch pozycjach. No i Kasjan, widzimy go przede wszystkim na skrajnym środkowym obrońcy i to będzie lewa czy prawa strona. Zobaczymy, jak ułoży się ta rywalizacja między piłkarzami. Jeżeli będzie potrzeba, bo będą kartki czy kontuzje na wahadle, to też na tej pozycji nam pomoże.
Nico Bayer, bardzo dobre przygotowanie fizyczne, jak sam mówi, lubi dużo biegać. Tutaj środkowy sektor boiska, ósemka.
No tak, my mamy takie ustawienie piłkarzy w środku pola, że generalnie Niko wszędzie da radę, ale rzeczywiście na tej naszej ósemce i na tym profilu z tymi zadaniami może uwypuklić swoje atuty, między innymi te motoryczne, rzeczywiście parametry duże. Dobrze, że lubi biegać, bo my lubimy biegać, lubimy dużo biegać i intensywnie biegać, ale bardzo ma dobre rozumienie gry. My chcemy grać pod presją, chcemy tych środkowych pomocników z dużą mobilnością, bardzo duża jakość techniczna Niko, więc będziemy, będziemy to uruchamiać i no myślę, że na tej ósemce będzie walczył o pozycję, ale jeżeli będzie trzeba zagrać też bardziej defensywnie, to tam zagra. Jeżeli będzie potrzeba uzupełnić też pozycję ze względu na kartki czy kontuzję, będzie musiał grać na dziesiątce, to spokojnie to zrobi.
A Bartosz Pioterczak jeszcze wyżej?
To przede wszystkim dziesiątka. E, Gramy dwoma dziesiątkami, więc za plecami napastnika, czy pierwszy taki front ataku bez piłki w wysokim pressingu, to jego przede wszystkim potencjał, ale też gra jeden na jeden, życie z przestrzeni, wcinania się za linię obrony, może łapać szerokość, nie ma problemu i chcemy to uruchamiać i tam, tam będziemy go rozwijać.
Skoro była ósemka, była dziesiątka, no to teraz dziewiątka. Kacper Wełniak, jaka jego rola ma być w zespole, jakim on ma być typem napastnika w Tychach?
My chcemy uruchamiać mocno dziewiątkę też w budowaniu gry, szczególnie myślę tutaj wtedy, kiedy presuje nas przeciwnik, jesteśmy w budowaniu na swojej połowie i on bardzo dobrze to czuje, kiedy wejść w drugą linię, no bo chociażby w motorze był mocno budowany też na pozycji numer dziesięć i dobrze to robił, więc w tym budowaniu niskim nie ma być sztywno przyklejony do stoperów, ale też nam pomagać w robieniu przewagi, ale też Na pewno oczekujemy od niego goli. No, zrobimy wszystko, żeby dać mu taki serwis, żeby już w tej ostatniej fazie ataku robił swoje po prostu w polu karnym i też to robi bardzo dobrze. Myślę o poruszaniu się w tym polu karnym. Mocno się rozwinął taktycznie. E, lubi intensywność, lubi też biegać. My oczekujemy od dziewiątki naprawdę pierwszej linii ataku, więc wszystko pasuje. Oby był tylko zdrowy i podejmował bardzo dobrą rywalizację między innymi z Maxem Stangretem.
Kiedy kibice wchodzą w zakładkę na dziewięćdziesiąt minut transfery, tych dwóch zawodników, o których powiem, nie ma. Natomiast należy to też traktować jako wzmocnienie. Mam tutaj na myśli Krzysia Machowskiego i Mamina Sanyanga.
Absolutnie tak i dokleiłbym to, do tego jeszcze e, Keiblingera czy Tecława, który przedłużył kontrakt. Bardzo się z tego cieszę i rzeczywiście, jeżeli jeszcze wróci Sanyang do pełni zdrowia, no to naprawdę możemy być zadowoleni z tego tytułu, myśląc o transferach takich wewnątrz.
Trenerze, my kadrę dziś przedstawimy, która była na pierwszym treningu. Nie było wszystkich zawodników. Kogo nie było i dlaczego?
Tak, no przede wszystkim nie było Makowskiego ze względów osobistych. To było wcześniej zaplanowane już dwa miesiące przed urlopami. Jest na odpowiednim temacie indywidualizacji. Dołączy do nas w poniedziałek, już normalna praca interwałowa. Tobiasz Kubik nie był na boisku, ale pracuje w siłowni, jest po rekonstrukcji barku, więzadeł, mocna, głęboka taka operacja. Trzeba też oddać tutaj szacunek, podkreślić, bo kibice nie wiedzą, że właściwie nie powinien grać przez trzy miesiące, ale wytrzymał do końca sezonu i, i podjął tą operację właśnie w tym czasie. I myślę, że jak pojedziemy już na zgrupowanie do Gniewina, to już uruchomimy go tak bezkontaktowo i będzie budował się fizycznie. No i zobaczymy, czy będzie gdzieś tam dostępny, myślę, druga, trzecia, czwarta kolejka do, do sztabu. No i nie było Kamila Głogowskiego, który zakończył dopiero co sezon, grając w Hutniku. Dostał kilka dni wolnego, żeby też odpocząć po wymagającym sezonie, ale dołączy do nas w środę. Chcemy go zaadoptować do naszych obciążeń na tyle, żeby zagrał już w sobotę czterdzieści pięć minut z Arką w Gniewinie.
To trenerze, na koniec, kiedy pytamy zawodników o rozpiskę, oni mówią z reguły, że było ciężko, natomiast teraz mówili, że było bardzo ciężko, momentami ekstremalnie ciężko. Widziałem ten plan, widziałem zawodników, jak na siłowni ćwiczyli. Rzeczywiście tak było i czy te badania też to pokazują?
No, te badania jeszcze trwają. Jutro mamy między innymi właśnie siłę izometryczną i wydolność. Jestem przekonany, że będzie wszystko ok.
To są naprawdę świadomi ludzie. Myślę, że też poznali, że my nie, my się nie rozkręcamy. My ten urlop poświęcamy na to, żeby tam już dobrze być przygotowanym na ten moment interwałowy, który czeka chłopaków od, od poniedziałku i naprawdę, naprawdę jestem pełen optymizmu przede wszystkim, że niczego nie musimy zmieniać, nie musimy się wycofywać, nie musimy niczego zmniejszać. Oczywiście na bieżąco będziemy reagować, ale to, że oni zrobili tak dobre, mocne rozpiski, powoduje, że jest fundament, że będą zdrowi. No, to jest w tym wszystkim kluczowe. Nas zbyt wielu w kadrze nie będzie. Chcemy piłkarzy, którzy pograją na dwóch, trzech pozycjach. Eee, I no, to zdrowie jest kluczowe, żebyśmy po prostu mieli cały czas jakość.
Dziękuję.
Dziękuję.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.